Dzień dobry, kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z zapachem znanej marki londyńskiej Jo Malone Peony Blush, woda kolońska, trzydzieści mililitrów. Flakonik dostałam w prezencie od cioci. Nie jest to film sponsorowany, nie, nie. <laughs> I tak, tak się prezentuje. Na prezent jest przepiękny. Tu jeszcze była taka wstążeczka tutaj i tutaj. Tak się otwiera. I mamy wodę kolońską. Tutaj jeszcze jest znak, że siedemdziesiąt procent tego tworzywa, czyli papier, jest e, przetworzony z recyklingu. Idealny jest w podróży, do torebki. Można schować sobie w pudełeczko. I tak, jest to woda kolońska, trzydzieści mililitrów. Pięknie się prezentuje. Zapach z korka przecudowny. Jest to orchidea, piwonia. Piwonia w, buj-, w bujnym rozkwicie, jest ona n-, n-, bardzo delikatna. Z opisu ogólnie wiem, że zapach został zakupiony w Douglasie. Przeważnie są one prze-, sprzedawane w Douglasie. I sklep Jo Malone będzie otwierany niedługo w Galerii Mokotów w Warszawie. Jeżeli będziecie, to niedługo będzie otwarcie, z tego co widziałam. Jest rozpisany ten zapach jako ekskluzywny i uwodzicielski. Troszeczkę się z tym nie zgodzę, ale powiem Wam na koniec. I tak, mamy nuty główne. Czerwone jabłko, wyrazista nuta jabłka, otwiera się owocowym akcentem. Nuta serca, piwonia. Wyśmienity zapach kwiatowy z delikatnymi akcentami róży miodu i subtelną zieloną świeżością. Wypełnia zapach zapachem piwoni, tak jak się rozwijają. Tak, z tym się zgodzę. I zamsz. Delikatna nuta teksturowa uzupełniająca kwiatowe bogactwo piwoni i wznosząca do zapachu kuszącą zmysłowość. Szczerze mówiąc, ja w tym zapachu czuję tylko i wyłącznie piwonię. Może to jabłko, ale ten zamsz to już jest przesadzone. No nie wiem. Jakoś tak. Ani ten zapach nie jest uwodzicielski. Może jest delikatnie.
Jest to brytyjska marka Jo Malone, która wcześniej była znana z zapachów i produktów luksusowych do kąpieli, do ciała, do domu. I oni mają przeważnie wody kolońskie. Wody kolońskie są przeznaczone przede wszystkim w sezonie letnim, gdy, gdy są upały, gdy jest ciepło, słonecznie i faktycznie mm, powinny być trwałe chociaż latem. A ten zapach po dwóch godzinach jest praktycznie niewy-, niewyczuwalny u mnie. Kosztuje krocie. Naprawdę jest bardzo drogi. trzydzieści mililitrów kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I na wodę kolońską za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych markowej, e, luksusowej marki Jo Malone, no to jest słabe. Naprawdę ani nie projektuje, no może z godzinkę czuć projekcji tego zapachu, ale z trwałością to tu jest naprawdę na bakier. Ja naprawdę y, lubię się psikać zapachami, nie jest to jakby jeden psik, dwa, trzy. Złożyłam go trochę. I teraz próbowałam jeszcze jesienią, bo koleżanka była ciekawa, jak on pachnie na mnie, e, psiknąć się, ale naprawdę po dwóch godzinach w pracy w biurze klimatyzowanym nic nie było czuć. Totalnie nic. On po prostu wyparowuje bardzo szybko. Nie wiem, czy... Wiem, że ta koleżanka używa zapachu yy, z szałwią. Jest taki zapach? Jakiś taki kultowy i naprawdę na niej ten zapach. Ona latem przyszła do biura. To tak pięknie pachniał. Yy, przecudowny był. No, ten też pięknie pachnie piwonią, no ale zapach za trzysta złotych, który pachnie dwie godziny. Do trzech to jest maks. To jest bardzo mała wydajność i, i naprawdę nie wiem, czy to na mnie tak słabo pachnie. Ja mam cerę suchą, skłonną do alergii. On nie uczula, w żadnym wypadku nie uczula, naprawdę nie dusi, jest tak delikatnie, zmysłowo kwiatowy, ale z trwałością za tę cenę, no nie mogę Wam polecić. Nie wiem, jakie, czy Wy macie zapachy Jo Malone? Macie jakieś może opinie, które są najsłabsze, które są najmocniejsze, bo ja już y, chciałam sobie kupić jeszcze inny zapach, pierwszy, bo ten był y, w prezencie urodzinowym od cioci, ale bardzo się zniechęciłam, powiem Wam, że za tę cenę i tę jakość jakoś tak wolę chyba sobie kupić coś z Chanel. Jeżeli używacie zapachów Jo Malone i one są naprawdę trwałe, to dajcie mi znać w komentarzu, czy po prostu na mnie one nie pachną, nie mają żadnej trwałości, nie projektują praktycznie. No nie wiem, są takie trochę płytkie.
Zupełnie inaczej niż z opisu producenta. No nie wiem. Jeżeli macie jakieś inne propozycje z tej marki, które naprawdę są świetne, to dajcie znać w komentarzu. Chętniej wypróbuję, ponieważ już kończą mi się kolejne perfumy. I na jesień szukam czegoś naprawdę fajnego, mocnego i z dobrą trwałością. Dziękuję bardzo, że jesteście. Zaglądajcie na mój Instagram, Wyzwanie Minimalizm. Tam praktycznie jestem prawie codziennie. Piszcie, lajkujcie, subskrybujcie. Dziękuję bardzo, miłego dnia, to pa.